Szanowni Państwo, Parlament Europejski, Komisja Europejska i Rada to instytucje, gdzie toczy się realna wojna o interesy narodowe i interesy lokalne. Byłoby dobrze, aby polscy parlamentarzyści, polscy eurodeputowani wzięli w tej wojnie aktywny, twórczy udział. Rolą europosła w tym najbliższym czasie jest zatem po pierwsze chronić od złego. Chronić od złego prawa, które mogłoby źle wpływać na sektory przedsiębiorczości, które są istotne w Małopolsce, ale też na prawo, które po prostu nas bezpośrednio dotyczy. I wreszcie druga rola, taką jaką sobie wyobrażam w zależności europosła do Małopolski, to rola małopolskiego ambasadora. Każdy europoseł, ci, którzy nimi są, wiedzą o tym najlepiej, mogą być tak tymi, którzy budują relacje między organizacjami pozarządowymi, pomiędzy samorządowcami i wreszcie mogą odpowiadać na pytania, być adresatami marszałka, być adresatami tych, którzy mają z europejskim prawem jakiś kłopot i są tymi, którzy sygnalizują i starają się na nie wpływać.
Dziękuję bardzo.